Umówiliśmy się, że zabierzesz mnie na kolację, a ty znów się napiłeś.
Z mężatkami się nie umawiam.
Przecież ja jestem twoją żoną, głupku.
Nie robię żadnych wyjątków.
Naładowanie. A, rozpoczynamy sezon trociowy dwa tysiące dwudziesty drugi. Pijemy. Tradycja co roku ta sama.
Pierwszy.
Pierwszy stycznia, żeby Parsęta nam tutaj dawała. Zdróweczko. Wiesz,
Za udany sezon.
taki będzie.
Siemanko, witajcie. Oczywiście na kanale Naturalnie na Rybach. No i w końcu pierwszego stycznia, Parsęta, otwarcie sezonu. Człowiek troszeczkę podekscytowany i zaczynamy. Na początku jeszcze chciałem wszystkim życzyć w tym nowym roku sukcesów wędkarskich, yy, wszystkiego najlepszego. No i co, trzeba próbować. My z Marcinem dzisiaj będziemy atakować odcinek niedaleko od domu, żeby potem można było jakoś dotrzeć w miarę sensownie. No i co, oglądajcie, może uda się coś wydłubać z wody. Informacyjnie woda podniesiona, ale spodziewaliśmy się, że będzie bardziej brudna. Woda jest dosyć mocno trącona, ale przejrzystość spokojnie pół metra. Widać przynętę, także nie jest źle. Próbujemy.
On lubi w tych rynnach tu sobie postać. Tutaj wiesz, korzenie są, korzenie olch.
No.
Przyczai tu.
Ja teraz na białego zawalczę, będę walczył.
Trzeba mieszać.
Trzeba, trzeba próbować. Był zielony, był czerwony, to teraz biały. Ale ci powiem, ten zielony tak, tego białego też trzeba lekko przestawić. De- delikatnie, żeby bardziej na nurt, na środek szedł. To, to delikatnie. Nie chcesz mojego spróbować?
A co ty masz?
No spróbuj.
Dawaj. Już dzisiaj była kurwa nalewka, ta była. Masz piciu.
<laughs> Woblerką.
Kurwa, trochę najebana jesteś, to teraz szukaj, kurwa.
Do, do boju.
I w chuja.
Ty będzie pijany, bardziej agresywny.
Jogermeister.
Jaka?
Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lek lekko korzenny.
Wierzący.
Taki skórzasty.
Torfowe.
Torfowy posmak.
Torfowy posmak, lekko dymny.
Tak, tak, lekko dymny z trzydziestego dziewiątego roku.
To co?
Zdrówko.
No, bo bocian przyleciał. Jak bociana wypije, to teraz już troć murowana.
Jak to pierwszego? <laughs>
<laughs> Skorzystam z swojego, co? Bo nie wziąłem, kurde.
Proszę bardzo.
Najwyżej umyjesz później.
Sterylizowany jest, wiesz, bo to...
<laughs> Zdrówko.
Zdrowie.
Idziemy tam. Prosił pracowników, bo jak poprosisz, oni cię wpuszczą tam przy tej rzece. Są takie progi i mówi przy tych progach tam, kurwa. Mówi masakra.
<laughs> Ale reakcja była.
Pierwszy kontakt był. Prawidłowo.
Ale powiem ci, tak poszło, wiesz, z takim pstrykiem, wiesz jak to jest, nie? Z takim pstrykiem. Ale by się człowiek zdziwił, co? Znaczy zdziwił, no. Co tu się dziwować, nie? Wo- wobler dobry.
Taka trawa to też
Kelt lubi tak, nie?
lubi, lubi właśnie pod trawę się wysunąć.
Kelta nie ma, ale trawa jest.
Najebałem wody. Pięknie.
Masz ten. Chłodzenie cieczą.
Kurwa. Mosty Lubiechowskie, Lubiechowo, Podczernino, wszyscy, nikt nawet kontaktu ryby.
Nic.
Nie miał nikt nic, mówi zero. Czyli co?
Dzisiaj chyba nasze wędkarstwo się skończy. Nie to, nie to, że demoralizujemy, ale...
Depresja. <laughs> Depresja.
<laughs> Nie to, że demoralizujemy. Ale to chyba innego wyjścia póki co nie ma.
Nie wiem, mam mokrą nogę, także muszę na, na nogę sobie.
<laughs> Słuchaj, no właśnie, pij, żebyś się nie przeziębił.
Tak, koniecznie.
Czekaj, bo, bo nie mogę odkręcić. Narobili. To co?
Pyk. Nie, zaraz na powrocie złapiemy coś.
No tak. I ten dźwięk. To jest, zwiastuje dobroć.
Oh yeah.
<laughs> Ale w takich okolicznościach przyrodniczych smak razy dwa.
Nie, fajnie, ale patrz jak woda ten, jak tak ciepło się musi robić.
Paruje, nie? I do picia co jest najlepsze? Słoninka. Proszę.
Słoninka, słona.
Ale fajna, nie? Taka słona.
Mhm.
Zagryź. Dzień dobry. Panie, podbierak pusty? Już był? Co było? Nie wierzę ci.
Siema, w końcu się spotykamy nad wodą.
Siema.
Śledzę twoje filmy i...
Cześć.
Cześć Marcin.
Darek. <laughs> Złowiłeś?
Ja zrobiłem, zrobiłem.
To gratulacje, elegancko.
O, pięćdziesiąt tam kilka ona miała.
Ale srebrna czy? Nie.
Nie, już taka wy... kelt, ale taka już trochę wysrebrzona, nie?
I o takiej gadaliśmy, że też by cieszyła właśnie.
Mm.
No ładnie, zajebiście, gratulacje.
Dzięki.
Poobracał się coś.
I co, obrotówka czy?
Potem patrzę na woblera.
No woblera. Ja teraz obrotówkę założyłem sobie.
No ja też właśnie.
Mówię. Szczęśliwego.
Grzeje mnie.
Pierwszy dzień nad Parsętą. Czy nas zaskoczyła? Tak. Tak. <laughs> Ryby nie widzieliśmy. Bardzo mało słychać o złowionych rybach. Obdzwoniliśmy znajomych w górze, w dole. I słabo, słabo, bardzo słabo pierwszy dzień. No ale też nie spodziewaliśmy się po tej pogodzie cudów. Mocno się pogoda zmieniła od zimy w wiosnę przeszło, także tutaj nie było się co spodziewać cudów. No ale może kolejne dni coś, e, coś lepszego przyniosą. No i co, my jeszcze przycupniemy sobie na chwilkę na małe co nieco i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się, hej.